Jakby wszyscy tacy byli, tośmy z głodu pozdychali.
I think I'm in love again.
Here I am, my love, back where we first hooked up. Feeling like I'm animal, feeling like you're edible, bendable. I've been away, I don't have too much to say. You say stay anyway. I say take your shit off.
Dzień dobry, sierżant Kwiatkowski, Komenda Stołeczna Policji. Prawo jazdy i dowód rejestracyjny, proszę. Proszę włączyć awaryjny i wysiąść z auta.
Proszę, niech pan dmucha, tak jakby pan świeczkę gasił.
Podaję blachy. WI 47 13K.
Niech pan tam poczeka przy samochodzie. Co tu wy też mielicie?
Stop narkotykom na całego, kurwa.
Góra ma pomysły.
Ja taki młody chujek jest teraz w prokuraturze, ambitny, generalny mu się marzy.
O, marzenia to my już mamy za sobą, nie?
A weź mnie nawet nie w kurwie.
Co? Święta bez sanek?
Jedni na sankach, inni bez sanek. Ten?
Jakby wszyscy tacy byli, tośmy z głodu pozdychali.
Wszystkie przeglądy. 0 punktów karnych.
To może na mocz go weźcie.
Daj spokój. <laughs> Szerokiej drogi i wesołych świąt, panie kierowco.